88-81 na parku Torpedo de forec powodowany we Francji po Artur V od matki po Revedel. Właścicielem tego konia jest pan Damian Manita, do go Michał Lomański. Dotychczas ta para uzyskała 0 punktów. Zawodzysta encyklisoma ma siłę. But I karnych czas 89 22, to w niektorpodęst Porzec i Michałowskiego przed nami inne dom. Klatschpan, będę bende będę, Hafniki.